Bardzo dobra frekwencja, nowa trasa, wymarzona pogoda i niezwykle pozytywna, energetyczna atmosfera. Tak w wielkim skrócie można podsumować tegoroczny bieg pod nazwą Enea Energetyczna Dycha. Jubileuszowa 10. edycja jednego z największych biegów na ziemi kozienickiej odbyła się w sobotę 16 września.
Miało być inaczej, miało być wyjątkowo i było na pewno w opinii zawodników. Przede wszystkim zmieniła się trasa, biegliśmy spod energetycznego giganta grupy Enea Wytwarzanie, czyli spod elektrowni Kozienice, naszej można powiedzieć alma mater tutaj kozienickiej. No i prowadziła na teren ośrodka rekreacji nad Kozienickim Jeziorem, dosyć szybka trasa.
W tym roku uczestnicy pobiegli zupełnie nową trasą.
W latach 80. i na początku 90. był taki bieg energetyka. Trasa wiodła spod samej elektrowni na stadion w Kozienicach, miała około 11,5 km. Są również z nami osoby dzisiaj biegłe, które uczestniczyły w tamtych biegach, którzy swoją karierę rozwijali w latach 70., 80. Dzisiaj są już to weterani biegów, seniorzy. No i oni też dali nam tą wiedzę historyczną, że takie biegi od 87 do 92 roku były w Kozienicach organizowane właśnie między innymi przez i dla energetyków.
Liczącą 10 km trasę ukończyło dokładnie 223 osoby. Jedni przyjechali walczyć o zwycięstwo. Dla innych ważny był sam udział i oczywiście osiągnięcie jak najlepszego czasu. Jak co roku bardzo licznie reprezentowana była ziemia kozienicka. Startowało ponad 70 biegaczy z Kozienic i okolic. W myśl zasady biegać każdy może, przekrój wiekowy był ogromny. Od nastolatków po zawodników ponad 70-letnich.
To nie jest bieg tak dla zawodowców, zawodowcy raczej omijają takie mniejsze biegi, wiadomo, ale mamy tutaj też również czołówkę polską, przybyli też zawodnicy z Ukrainy i oni wykręcili najlepsze czasy, około 31-32 minut. Zawodnicy z Polski też w bardzo dobrej formie, pokazali się 32-33 minuty na 10 km, to jest naprawdę duży wysiłek, no ale też rzesza, ogromna rzesza półamatorów, amatorów biegania, wiele osób z Kozienic, z regionu, ale są też z innych okolic. Z Brodnicy mamy ponad prawie 300 km stąd, ze Śląska, z Świętokrzyskiego, z Małopolski, z Wielkopolski, Mazowieckie, także pół Polski zjechało dzisiaj do Kozienic na 10. Enea Energetyczną Dychę, żeby brać udział w tym pięknym biegu, w pięknych okolicznościach przyrody i pogody.
Na starcie biegaczy przywitał wiceprezes Enea Wytwarzanie Sławomir Zielony. Ze Świerży Górnych trasa wiodła przez Nową Wieś, Holendry Piotrkowskie, Majdany i Opatkowice.
Meta znajdowała się na ulicy Zdziczów na wysokości Ośrodka Rekreacji i Sportu. Pierwszy jej linię przekroczył Andrzej Starżyński. Z pochodzenia Ukrainiec, obecnie mieszkający w Końskowoli. To stały uczestnik energetycznej dychy. Zwycięzca drugiej, trzeciej i czwartej edycji. Rekordzista poprzedniej trasy. Po kilku latach ponownie wygrał w Kozienicach. Dystans przebiegł w 31 minut i 29 sekund.
Energetyczna dycha, no to nie wiem, jakaś tutaj dodatkowa energia gdzieś tam płynie, w szczególności, że biegliśmy od elektrowni, natomiast no, częściowo biegliśmy po tej samej trasie. No, te tereny tutaj kozienickie to mi się wydaje, że nie są jakieś pagórkowate, więc zostaje ta trasa dość szybka, dość płaska. Dzisiaj warunki jakie są, mega gorąco nie było, delikatny wiaterek, więc myślę, że jak najbardziej pogoda tutaj dla wszystkich była, żeby powalczyć z sobą, ze swoimi życiówkami, także jak najbardziej polecam ten bieg dla robienia dobrych wyników, dla zabawy i dla takiej rekreacji rodzinnej.
61 sekund do zwycięzcy stracił jego rodak Serhii Okseniuk. A niespełna 2 minuty później na mecie zameldował się Aleksander Dragan, biegający adwokat z Kielc i triumfator dychy z 2018 roku. Najszybszą z kobiet była Maria Cześnik, 37,55. Drugie miejsce zajęła Oksana Okseniuk, a trzecia była Daria Paśnicka. Maria Cześnik kibicom kojarzy się głównie z triatlonem. To olimpijka z Pekinu i wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski w tej dyscyplinie.
W tym roku, szczególnie końcówka sezonu, to właściwie same biegi, także no, myślałam nawet na starcie w Mistrzostwach Polski, które są 20 października i tutaj chciałam tak się przetrzeć, sprawdzić, jak forma. Tu jest bardzo fajny klimat, tak samo ten triatlon kozienicki to jedny z fajniejszych, kameralnych i takich właśnie rodzinnych startów, także ja bardzo tutaj lubię przyjeżdżać.
Podobnie o atmosferze kozienickiego biegu wypowiadał się Andrzej Starżyński.
Fajna to impreza jest rodzinna, no nie, tak jak widać, ja przyjeżdżam tutaj z całą rodziną, z dzieciakami, mnóstwo atrakcji, myślę, że to jest bardzo dobry sposób na aktywny odpoczynek i żeby po prostu dzieci, zaszczepić dzieciom sport, no nie, jak najbardziej i pokazać, że to jest fajny pomysł na spędzanie wolnego czasu.
Z roku na rok impreza się rozwija. Mowa tu nie tylko o liczbie uczestników.
Chcemy ubogacać ten bieg w takie wydarzenia pozasportowe. Jest strefa zabaw, jest bieg juniora także dla dzieci, różnego rodzaju inne atrakcje dla biegaczy i dla ich rodzin.
Pierwszym z biegaczy reprezentujących ziemię kozienicką, który minął linię mety, był podobnie jak w poprzednich latach Grzegorz Sobczyk z klubu Kozienicki Biegacz. Czas 37,35 dał mu 15. miejsce w klasyfikacji Open. Dobrze pobiegli także Michał Piwoński z Akwatora, 20 na mecie, i klubowy kolega Sobczyka Marcin Podczasi, 21. miejsce.
Ta trójka stanęła na podium w klasyfikacji najlepszych mieszkańców gminy Kozienice. Najlepszą z naszych pań była Beata Maj z WKZ Kozienice BBL. Czas 45:41 był siódmy wśród 45 startujących biegaczek. Drugie miejsce w tej klasyfikacji zajęła Aneta Przychodzień, kozienicki biegacz, a trzecia była Aneta Kowalczyk, Enea Team. Podczas tegorocznej dychy już po raz siódmy rozgrywane były także Mistrzostwa Grupy Kapitałowej Enea. Tu najlepszy ponownie był Przemysław Nowak z Radomia. Drugie miejsce zajął Tomasz Rębiś ze Stanisławic, a na trzecim uplasował się Dariusz Milczarczyk z Kozienickiego Biegacza. Wśród kobiet pierwsze miejsce w tej klasyfikacji zajęła Aneta Przychodzień, druga była Aneta Kowalczyk, a na trzecim stopniu podium stanęła Anna Strzelczyk-Pakuła. Podczas dekoracji zwycięzców, która odbyła się na deskach amfiteatru, wszystkim uczestnikom gratulowali wiceprezes Enea Wytwarzanie Sławomir Zielony oraz wicestarosta powiatu kozienickiego Małgorzata Bebelska. Oprócz klasyfikacji generalnej kobiet i mężczyzn wręczono również statuetki w kilkunastu kategoriach wiekowych, w Mistrzostwa Grupy Kapitałowej Enea oraz w rywalizacji mieszkańców gminy Kozienice. Najliczniejszą reprezentację miał klub WKZ Kozienice BBL. W jego barwach startowało 20 osób. Zaś najszybszą drużyną okazał się Czarnecki Run Team. Trzeci był Kozienicki Biegacz, a piąty WKZ Kozienice BBL. Najlepsi zawodnicy w klasyfikacji generalnej, w kategoriach wiekowych i w mistrzostwach Enei otrzymali nagrody finansowe, wynoszące od 600 zł za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej do 100 zł za trzecie miejsce w kategorii wiekowej. Organizatorem biegu było Kozienickie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych, a sponsorem tytularnym Enea Wytwarzanie.